wyższy. I nie ma mojego synka w domu, więc mogę śpiewać ile tylko chcę i powtarzać cały czas to samo, a on się wkurza. To jest ciekawe bardzo też jako zjawisko, bo właśnie to jest to, że on się denerwuje, jak ja śpiewam cały czas to samo, a ja jestem podniecona wtedy tym, co się dzieje. Podjarana jestem na maksa, bo lubię to robić, kocham to robić, cieszę się zawsze. Ja po prostu jestem takim slave'em, jak to śpiewał <laughs> Michael Jackson. Slave for the dream. I jak to płynie, to się temu poddaję. I mam to od dzieciaka. A mój synek wtedy wkurza się, ale uczy się czegoś. Bo on, mi się wydaje, że on wtedy po prostu czuje, że ja jestem pochłonięta, że mnie nie ma, nie? I być może wytwarza się w nim jakiś lęk, że o nim zapomnę. I ja się wkurzałam, a teraz zobaczyłam, że mogę na to reagować zupełnie inaczej. I po prostu kiedy to się dzieje, mocno go przytulić i powiedzieć mu coś miłego, być z nim przez tą chwilę. I wtedy, robiąc to, mogę wrócić do tego zupełnie z inną energią, kiedy go najpierw uspokoję, że go kocham i że wszystko jest okej i dam mu coś z siebie przez tą chwilę, to potem się okazuje, że zmienia się coś po prostu w przestrzeni i teraz się tego uczę, żeby reagować inaczej na takie momenty. Czyli zachować tutaj taką równowagę między sobą a innymi, między pasją a innymi. I przekaz chyba jest też taki, lekcja chyba jest też taka, że miłość, tak mi wczoraj to przyszło, że miłość, ogólnie miłość, która jest rozumiana w wielu aspektach, to nie chodzi tylko o miłość partnerską, ale miłość taką w sensie partnerów jako pary, ale chodzi mi o miłość taką ogólną, bardzo szeroko pojętą, międzyludzką i w ogóle do wszechświata, do zwierzaków, czegokolwiek. Takie wychodzenie z tego przekonania, że miłość to jest rezygnacja z siebie dla innych. Myślę, że to jest bardzo stare i gdzieś tam było we mnie zapisane i życie mnie tak przetrzepało w tym sensie, że zrozumiałam, że to nie tak, że trzeba z tego wyjść, aby odzyskać siebie, bo kiedy człowiek nie idzie w zgodzie ze sobą i z tym, co kocha, z tym, co po prostu go niesie, czasami, częściej bądź rzadziej pojawia się właśnie taki flow na przykład muzyki czy czegokolwiek, To wtedy rani innych ludzi. Ja raniłam innych ludzi, sama będąc nieszczęśliwą, proste, kropka. Kiedy my jesteśmy nieszczęśliwi, nie możemy dać tego szczęścia innym. Musimy najpierw wypełnić siebie, ale wypełnić siebie nie błyskotkami, nie pozornym czymś, co wydaje nam się, że jest dla nas, tylko tym, co naprawdę nasza dusza chce robić i jak chce się wyrażać. I dopiero wtedy możemy dać innym. Więc to przyzwolenie dania sobie tego, czego się chce, nie, no matter what, ale znalezienie w tym takiej właśnie znalezienie w tym równowagi, później jakby przychodzi znalezienie w tym równowagi, kiedy już dajesz sobie to, czego chce dusza, a później znajdujesz tą równowagę, w sensie już będąc na tej drodze, żeby dać też innym, jednocześnie nie rezygnując z siebie, to coś takiego się wyrównuje jakby ta energia i można mieć ciasteczko i zjeść ciasteczko, jak się okazuje. A ja myślałam, że muszę wybierać, a tu się okazuje, że nie. I też coś takiego mi wczoraj przyszło, oprócz tego, tego zobaczenia tego wyraźnie, jak się zmienia we mnie na przestrzeni lat pojęcie miłości, pojmowanie miłości, czym ona jest. I właśnie to wyjście z tego programu starego, że miłość to jest rezygnacja z siebie i poświęcenie na rzecz zrozumienia, że właśnie nie, że jest odwrotnie, to jeszcze pokazało się takie wyjście z innego, gdzieś tam pośredniego programu, gdzie gdzieś tam się pojawiło taka myśl, takie przekonanie, że miłość to jest takie bycie w takiej bańce lekkości i tam już jest tak pięknie i ja wtedy jestem tylko jakby w tym przepływie tego, co jakby pomijając, o, to jest druga skrajność. I znowu, pięknie, teraz to widzę, że te dwie skrajności, pierwsza, o której powiedziałam wcześniej, i ta druga, która się pojawiła później, jako odbicie tego wahadła w drugą stronę, że skoro oni tak, to ja tak, to teraz ja jestem w bańce, tylko liczy się moje, idę za głosem serca i będę na wszystkich warczeć, kiedy będą mi tego zabraniać. I wtedy tworzymy taką iluzoryczną bańkę miłości, gdzie jestem we flow z moją duszą, a reszta niech się za przeproszeniem goni. I w tej iluzorycznej bańce przychodzi taki moment, kiedy jesteś w tej iluzorycznej bańce, tej lekkości, wolności, za wszelką cenę. Nagle przychodzi ktoś, kto ci skopa, rozpieprza tą bańkę. I teraz między tymi dwiema skrajnościami jest ten środek, gdzie jesteś dla siebie i dla innych w równowadze, że nie tworzysz iluzorycznej bańki, nie warczysz, tylko uczysz się pokazywać, być sobą, a jednocześnie nawet wobec tych, którzy pozornie próbują ci to zabrać, okazujesz miłość, zrozumienie i współczucie, ale w takie współczucie płynące właśnie z tego zrozumienia, o co, dlaczego, że oni też chcą uwagi, że oni też chcą się czuć kochani i cokolwiek oni mogą tam mieć pod spodem zachowania takiego, które wydaje się tobie na przykład raniące dla ciebie, albo że ci coś zabrania, albo że ci przed czymś powstrzymuje, żeby rozumieć to, że te zachowania ludzi wynikają często z nich nieuświadomionych też rzeczy i żeby mieć do tego miłość po prostu, że cierpliwość, taką cierpliwą, taką miłość, która jest ponad to, że nie bierzesz tak wszystkiego personalnie, nie czujesz się odpowiedzialna, odpowiedzialna za cały świat i że musisz z nim walczyć i bronić siebie, tylko nie bronisz siebie, a jednocześnie stawiasz granice. To jest takie trudne do uchwycenia, ale da się to zrobić, że ta granica jest lekka. Właśnie ta granica jest lekka. Nie ta iluzoryczna bańka, tylko ta granica, którą stawiasz, jest w miłości, a nie w warczeniu na zewnętrzny świat. I wtedy coś się zmienia. Tak bym to nazwała.